No i co powiecie? Jest marzec, niby przedwiośnie w kalendarzu, a tu zima na całego. W pogodzie wyże baryczne, a na stokach niże cenowe. I bardzo dobra, marcowa pogoda na narty. Nasze narciarskie tournée zaczynamy od wizyty w Beskidzie Sądeckim, w Krynicy Zdroju, Tyliczu i dwóch dolinach. Jak narciarze oceniają dwie doliny?
Jestem zachwycona. Absolutnie jestem zachwycona. Jest super. Także polecam serdecznie.
Na Wierchowni jestem już od wielu, wielu lat i to jest naprawdę bardzo fajne miejsce. Szczególnie jak teraz jest przebitka na drugą stronę. Naprawdę jest gdzie pojeździć. Warunki są dobre, nie ma co narzekać nawet na pogodę, bo ona się trzyma idealnie. Także naprawdę jest bardzo fajnie i wszystkim to polecam.
Do Tylicza też przyszła zima w śniegowo-marcowej odsłonie.
Górka bardzo fajna, super. Nie, nie ma mrozu, jest świeży śnieg, więc jest naprawdę fajnie. Warunki są świetne do jeżdżenia.
Szczególnie na tych bardziej równych terenach się bardzo dobrze jeździ.
W samym centrum Krynicy na stacji Henryk Ski śniegu pod dostatkiem. Trasa wspaniale przygotowana. Kolej krzesełkowa wywozi na początek nartostrady i śmigamy z fantazją. Tu możemy liczyć na fachową pomoc instruktorską. Jest wypożyczalnia, a na głodnych czekają pyszne regionalne dania. Zostańmy jeszcze w Krynicy w centrum narciarskim Azoty. Mimo że skończyły się ferie, na stoku ciągle trwa wesoła narciarska zabawa. Jeździmy od 8 do 18. Nartostrady wyrównane, śniegu obfitość. I narciarskich przyjemności jest wiele. Jest zima, jest frajda. Na Jaworzynie Krynickiej aura ciągle zimowa i wspaniały alpejski mikroklimat. Gdy u nas pada deszcz, na wysokości ponad 1000 metrów zwykle pruszy śnieg. Trasy długie i szerokie. Jeździmy jedynką, dwójką, a także trasą 3 i 6. A po nartach wszystkie dobrodziejstwa Krynicy należą do nas. Zajrzymy pod Babią Górę, a potem w Beskid Mały i Beskid Żywiecki. Mimo że karnawał się skończył, trasa na Mosornym Groniu jest rozśpiewana i roztańczona, a wszystko za sprawą zespołu regionalnego Juzyna. Z góralską muzyką szusujemy jedną z najlepszych w Polsce tras, fisowską 1,5-kilometrową nartostradą. Warunki narciarskie bardzo dobre. Na Czarnym Groniu wspaniała zima i aktywny weekend. W sobotę będzie tu turniej w narciarstwie alpejskim i snowboardzie o Puchar Burmistrza Andrychowa, a w snowparku odlot Freeski Spring Session. Natomiast w niedzielę, w Dzień Kobiet, prezenty dla pań i wiele innych słodyczy. Słodkiego, miłego dnia.
Na górze Żar, pięknie położonej w Beskidzie Małym, marcowe szusowanie 1500-metrową nartostradą jest dużą przyjemnością. To trasa dla całej rodziny. Uczymy się jazdy na górnej polanie przy Orczyku. Na Żarze są ciągle bardzo dobre warunki do szusowania. I nie tylko chodzi o warunki śniegowe. Jedziemy z wizytą w Beskid Wyspowy, a potem skok w Pieniny. W Kasinie Wielkiej na Śnieżnicy wiosny nie widać, raczej zima, pięknie utrzymana trasa i szerokie grono wiernych miłośników tego magicznego miejsca. Tu warto zaszaleć, chodzi o marcowe białe szaleństwo i szalone tygodnie od poniedziałku do piątku. Nic tylko szaleć na Śnieżnicy, póki zima trwa. Podobne marcowe szaleństwo na nartach czy snowboardzie czeka na nas w Laskowej. Dwukilometrowa trasa biegnąca ze szczytu góry Kamionna jest starannie przygotowana. Na górze przy Orczyku specjalne miejsce do szlifowania umiejętności. Jest szkółka, serwis, parkingi i bardzo dobra atmosfera. W Szczawnicy na Palenicy szusujemy od 20 lat. Tu są trasy zróżnicowane i dla mistrza, i amatora, a widoki na Pieniny i Trzy Korony po prostu zapierają dech w piersiach. To koniecznie trzeba zobaczyć. Tym bardziej, że nie wiadomo, jak długo potrwają tak dobre warunki narciarskie.
Serdecznie zapraszamy do Kluszkowiec, do stacji narciarskiej Czorsztyn Ski na finał Family Cup, ogólnopolskie mistrzostwa dla całych rodzin, dla tych najmłodszych i dla tych seniorów. Można się ścigać zarówno indywidualnie, jak i drużynowo. Wspaniałe nagrody, wspaniałe wspomnienia, także proszę pakować narty i przyjechać do nas.
Jedziemy do Bukowiny i Białki Tatrzańskiej, a potem do Jurgowa. W Bukowinie Tatrzańskiej na Olczańskim Wierchu śnieg doskonale się utrzymuje na trasach Turni, Zwyrtlika, UFO czy Skałki. Cieszą nas zimowe sporty, a jak narty czy snowboard nas znudzą, gorące bukowiańskie termy czekają. Tu i ogrzać się można, i zrelaksować, i o lecie pomarzyć. Na Rusińskim Wierchu w Bukowinie Tatrzańskiej także szusujemy z fantazją. Choć minął karnawał i ferie, to zima pozostała ze wszystkimi swoimi zaletami. Nartostrady przygotowane, wyrównane i ubite. Koleje krzesełkowe działają, a instruktorzy w pełnej gotowości. Wszyscy tu na Was czekają. Nie zwlekajcie.
W Białce Tatrzańskiej na Kotelnicy Bani i Kaniówce jeździmy aż po 22 nartostradach, niezbyt trudnych. Dzięki karnetowi Tatry Ski korzystamy też z tras w Jurgowie, Kluszkowcach, na Kozińcu i Litwince. A w tę sobotę w Snowparku międzynarodowa impreza snowboardowa. Będzie się działo. Jurgów Ski na polskim Spiszu.
Na 30 hektarach mamy tutaj pokrywę śnieżną. Mamy do dyspozycji dwa krzesła, kilka wyciągów orczykowych. Bardzo piękne widoki na Tatry widać za plecami. Zachęcamy również serdecznie do aktywnego spędzania czasu, nauki jazdy na nartach czy też na snowboardzie.
Zostaniemy jeszcze na Podhalu, zajrzymy do Zakopanego i na Kasprowy. Kasprowy Wierch, piękna narciarska zima, dzika przyroda i ciekawostka, najwyżej położony budynek w Polsce, Wysokogórskie Obserwatorium Meteorologiczne. Korzystając z dobrej pogody, cieszymy się narciarskimi szusami w kotle gąsienicowym i goryczkowym, a także na nartostradzie do Kuźnic. Jest pięknie. W Zakopanem na Gubałówce mamy najwyżej w Polsce położone lodowisko. Tu ślizgamy się bardziej lub mniej tanecznie. W tandemie z pingwinkiem znacznie łatwiej i bezpieczniej. Można też poszusować na nartach lub snowboardzie, niekonwencjonalnie w snowparku albo na trasie narciarskiej, co kto lubi. W Centrum Narciarskim Nosal jeszcze wspominamy miłe wrażenia, które zebraliśmy spod Nosala, uczestnicząc w zawodach o Puchar Misia Stramusia. Tak, było to wielkie rodzinne święto i nadal to miejsce pozostaje przyjazne dzieciom, gdzie profesjonalnie i na wesoło uczymy się stylowej jazdy. Z powodzeniem możemy zaprosić do Małego Cichego na marcowe szusy. Działają dwie koleje krzesełkowe i wyciąg orczykowy. Tutaj i początkujący, i zaawansowani narciarze znajdą odpowiednie trasy. Nartostrady przygotowane, warunki zjazdowe bardzo dobre. Jest wszystko do dobrej zimowej zabawy. Na stacji w Suchem koło Poronina jeździmy do 19. Jest wesoło. Wszystkie trasy czynne, dobrze przygotowane. Serwis, wypożyczalnia, szkoła. W tę niedzielę zawody w slalomie gigancie o Puchar Stacji Narciarskiej Suche. Zaczynamy w samo południe. Obecność obowiązkowa. Przybywajcie. Koniec ferii nie oznacza końca sezonu. Wręcz przeciwnie, nadal szusujemy, bo jest bardzo dobra, marcowa.